Witam liczną rzeszę wiernych widzów mojego kanału w tym oto epilogu Let's Playa The Legend of Zelda Ocarina of Time. Jak może pamiętacie, przy okazji mojego wcześniejszego Let's Playa Final Fantasy VII, podczas jednego z ostatnich odcinków pozwoliłem sobie na krótkie przemyślenia na temat gry, Let's Playa i ogólnie na temat serii. Ocarina of Time jednak przechodzi się dużo szybciej i nie było jakichś na tyle długich przerw, gdzie można byłoby wcisnąć dłuższe przemowy, dlatego podsumowanie zawarłem w tym oto epilogu. Mój podstawowy wniosek z tego Let's Playa jest taki. Muszę po pierwsze częściej przechodzić Ocarina of Time, bo przez te lata zapomniałem bardzo wiele i zdarzyło mi się podczas grania wiele błędów, które wcześniej były nie do pomyślenia. Ale również wpadłem na pomysł zakupienia najnowszej stacjonarnej konsoli Nintendo i utwierdziłem się w tym przekonaniu. Dlatego o ile nie wydarzy się coś bardzo złego, to gdzieś na początku grudnia ta konsola o krępującej do wypowiadania na głos nazwie znajdzie się w moim domu. W momencie, gdy tworzę to nagranie, to od Legend of Zelda Skyward Sword oraz zestaw Bayonetta 1 i 2 już czekają na półce, a zestaw konsoli, który chcę zakupić, zawiera kod do ściągnięcia Legend of Zelda Wind Waker HD. Natomiast jestem przekonany o tym, że nie udało mi się w pełni przekazać, jak mocno kocham tę grę. W przeciwieństwie do Final Fantasy VII nie mam ochoty dużo mówić o Ocarina of Time, lepiej jest po prostu grać, bo to jest gra do grania, a nie do czytania tekstów i oglądania filmików. Ciszę zapełniałem mniej lub bardziej <laughs> niemądrymi odzywkami, co raczej nie poprawiło odbioru tej gry jako czegoś naprawdę wyjątkowego. Dlatego w ostatnim odcinku Let's Playa po prostu nic nie gadałem, aby nie przeszkadzać potencjalnemu widzowi. To doprowadziło do braku komentarza odnośnie sceny, gdzie Zelda odsyła Linka z powrotem do jego oryginalnej linii czasowej. Od czasu mojego poprzedniego przejścia Ocarina of Time udało mi się ukończyć zarówno Wind Waker, jak i Twilight Princess i te dwie gry dobitnie pokazują, że była to kolejna ekstremalnie zła decyzja podjęta przez Zeldę. Owszem, nadają one Ocarina of Time jeszcze bardziej epickiego klimatu, mimo to rezultaty odesłania Linka są przykre. Jedna linia czasowa została pozbawiona bohatera w momencie, gdy zło powróciło. W drugiej linii czasowej bohater był, ale nie było dla niego żadnego zła do zwalczenia. W Wind Waker nawiązania do Ocarina of Time są już w samym intrze i nie tylko w nim. W Twilight Princess nawiązania do Ocarina of Time są nieco dalej w grze i niektóre są raczej subtelne, dlatego nie będę zdradzał teraz, o co chodzi.
Majora's Mask przez długi czas było znane jako Zelda Gaiden, czyli historia poboczna, a fabuła w dużym uproszczeniu to: młody Link jedzie sobie przez las na Eponię i zostaje wciągnięty w alternatywną rzeczywistość. Tak więc zdarzenia w Majora's Mask nie mają istotnego wpływu na, w cudzysłowie, główną fabułę. Skyward Sword to prequel wszystkich Zeld, w który dodatkowo jeszcze nie grałem, dlatego nie mam o tej odsłonie praktycznie nic więcej do powiedzenia. Nagrywanie tego let's playa było bardzo przyjemne, przypominanie sobie tych wszystkich rzeczy i radość, że jednak pamiętam, było naprawdę miłym uczuciem, jeśli chodzi o grę, którą kiedyś przechodziłem w pewnym sensie automatycznie. Nagrywam zazwyczaj w niedzielę i nie mogłem się doczekać tego dnia. Gra była trochę trudniejsza od tego, jak ją zapamiętałem ze względu na zapomniane, a niegdyś wyuczone ruchy. Zemściło się to podczas walki z Phantom Ganonem, Dark Linkiem i trochę też z Ganondorfem. W tej ostatniej nie dość, że nie odbiłem kilku pocisków, to jeszcze dwa razy nie trafiłem strzału, a to już jest obciach. Sam Dark Link to generalnie przełobuz i do dzisiaj nie znam dobrego sposobu na jego pokonanie innego niż spamowanie Din's Fire. Muszę doczytać w necie, jak to lepiej wykonać, jak również poczytać o przejściach poszczególnych świątyń, bo może nadal są tam jakieś sekrety, które nie były publikowane w źródłach takich jak konsolowe kompendium wydane przez redakcję Neo Plus, które zawierało również takie ciekawostki jak jak zagrać na Okarinie motyw przewodni z filmu Gliniarz z Beverly Hills. Ocarina of Time wzbudza we mnie gigantyczną nostalgię, podobnie jak Final Fantasy VII. Ale jeśli chodzi o kolejne moje nagrania, to chcę pokazywać gry, wobec których aż takiej nostalgii nie mam, czyli Xenogears, Legend of Zelda Majora's Mask oraz Final Fantasy VIII. Gdzieś tam w przyszłości chcę zrobić przejście w 100% Ocarina of Time Master Quest oraz, może w ramach odskoczni od bardzo długich gier, które wymieniłem wcześniej, jakieś krótsze gry na Nintendo 64, o ile joypad nie posypie się do reszty. Owszem, po tylu latach intensywnego użytkowania nadal świetnie się trzyma, ale luzy w gałce analogowej są na tyle duże, że ma to już wyraźny wpływ na komfort zgrania. Master Quest to nieco zmieniona i utrudniona wersja Ocarina of Time, dostępna na konsolę Nintendo GameCube oraz dołączana do remake'u Ocariny na przenośną konsolkę Nintendo 3DS. Posiadam GameCube z całkiem niezłym i mało zużytym joypadem, więc możliwości jak najbardziej są. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy wytrwali przez cały ten let's play i obejrzeli go w całości. I zapraszam do oglądania moich kolejnych nagrań. Najprawdopodobniej będzie to bardzo ciekawa gra na PlayStation, czyli Xenogears. Do zobaczenia i do usłyszenia w najbliższej przyszłości.